Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was na mój kanał A S M R z Marią. Odgłosy silnika pociągu, kochani moje, droga dalnia u mnie do Wierzchowa. No najpierw do Złocieńca, później do Wierzchowa autobusem czy busem. Piękna przyroda. Niedawno wracałam od Jurka, przyjaciela swego, a teraz znowu jadę tam. Całych dwa tygodnie, kochani moi. Wypoczynek nad stawkiem własnym tego państwa, rodzinki Jurka. Bardzo zamożna rodzinka. Bardzo dobry, mili ludzie. Już mówiłam w poprzednim filmiku u nas, popatrzcie, jak chmurno, kochanie moje. I pada deszcz. Mocny deszczyk pada. Gęsty. Jestem w pociągu, kochani moje. Słuchamy, słuchamy. Ciszy nie ma, halasy są. <clears throat> Pięknie lasy i pola polskie. Urocza przyroda, kochani, zeleń na wsiach polskich. Kochani moi, ci ulewy, wiatry, widzicie, co robią? Łamają drzewa, gałązki. Wszystko niszczą. No, kamerka może przekazuje wam, jakie to pada. A tutaj nawet od tych szyb pada, mokro jest, widzicie. O tak jak będę, kochani, dalej jechała. Dziesiąta trzydzieści dwie czy coś będę w Złocieńcu. No tam mam nadzieję, że długo nie będę czekała na ten bus czy autobus. No na taksówku trzydzieści złotych, to co najmniej trzeba mieć. Ja dwadzieścia złotych lecz przy sobie mam, a dziesięć na karcie. Nie za gęsto. Jurek y, mi powiedział, że <clears throat> kupimy kran i założę go. Kupimy jak kupimy, ale założę kran. Popatrzcie, jak jaki deszcz. Kropki. Kupimy, założymy. Mam taką nadzieję. Patrzcie, jaki mocny deszcz. O, jak ja lubię sosny, brzuski, kochani moje, pięknie drzewka młode. Młode brzózeczki, młode brzus, brzuski. Młody las, las z brzus i sosen. Trąbki, kochani. Trąbki. Szybko lecimy. Odczuwa się szybkość. No, kropli pada, pada, płyną.
Płyną kropelki deszczu, mocne kropelki. Trąbki zaraz. Dziękuję za uwagę, kochani. Całuski, miłego dnia. Ciepło na duszy, choć na dworzu deszcz. Pa, pa, pa.